Witam. Jeszcze się chyba nie malowałam na żywo tak od początku, zupełnie właściwie nie od samego początku, ponieważ pielęgnację już mam. Mam podkład, który e, dzisiaj rozświetlający, który e, uważam za ostatni element pielęgnacji i już troszeczkę e, zrobiłam naszym Photoshopem, żeby delikatnie e, ten podkład tak mm, delikatnie w miejscach e, newralgicznych, czyli w strefie T, zmatowić. E, Nazywam się Beata Kontusz-Iwańczuk, jestem konsultantką firmy Mary Kay. Pokażę dzisiaj od początku mój makijaż, który postanowiłam zrobić na takiej paletce, która będzie zieleń, złoto i troszkę taki przybrudzony róż, którym podniosę moje z jednej bardziej, z jednej mniej opadającą powiekę. Powiększę oko. Ostatnio pokazywałam bardziej z eyelinerem, z kreseczką typu makijaż francuski. Będę mówić i już się malować, żeby czasu nie zabierać. Czemu taka pora? Od rana oczywiście wiele zadań, jak to w dzień wolny, natomiast nosiłam sobie bardzo głęboko nawilżającą maskę, naszą maskę żelową i płatki hydrożelowe pod oczy, żeby mi bardzo mocno skórę nawilżyło. Teraz daję bazę pod cienie, która tak delikatnie, jak widzicie, ona po pierwsze troszkę ściąga też, jeśli są panie, którym się pocą powieki, to, to jakby absorbują ten pot. Natomiast też fajnie się przyklejają cienie i daję na całą powiekę ruchomą i nieruchomą jasny, matowy cień. I e, wracając do bazy, ujednolica tak troszkę kolory. Skóra jest na powiekach bardzo cieniutka, więc ona taka jest czasem sina, czasem taka bardziej różowa i wiadomo, że wszystko to przebija i ta, ta powieka nie jest taka dokładnie w jednym kolorze, więc położyłam matowy cień jaśniutki i tak jak napisałam, będą zielenie ze złotem. Najpierw złotem daję jakby na tą ruchomą powiekę na środek, idąc ku we wnętrzu, czyli w, w stronę nosa. Na zewnętrzu pozostawiam bez złota, bo tutaj przyjdzie kredeczka i cień zielony. Chcę, żeby ta zieleń nie była przebita, chociaż tutaj później będę blendować, ale żeby złoto nie przebijało, na koniec dokładam wówczas tam, gdzie chciałabym to oko wyciągnąć. Matowe cienie zostawiają, satynowe i połyskujące wyciągają. Czyli jeżeli ja tutaj dałam satynowy, taki złoty, połyskujący, to to oko jakby robi się większe automatycznie. I w momencie, kiedy mam już taką jakby bazę, podniosę sobie troszeczkę powieko, powiekę i zobaczycie, Dzisiaj użyję takiego przybrudzonego różu i zobaczycie, jak to wygląda w momencie, kiedy mam oczy takie smutne. Tutaj wiadomo, że jak to, jak to wygląda, często czy rano, czy w zależności, kiedy się malujemy. Na granicy, tak jak mamy załamanie naturalne, na granicy tego załamania i podnosimy, zmieniamy sobie tą granicę tak naprawdę lekko wyżej, czyli już idąc w miejsce, które jest widoczne, które jest widoczne, kiedy oko, kiedy patrzymy, już, już te, ten moment granicy podniesionej, wydaje się, że to oko jest większe, że, że, tej, że ta opadająca powieka praktycznie zanika. Czyli robimy sobie znak w miejscu, w którym będzie widać i zmieniamy tą, to załamanie, przenosimy na wyżej. Szybciutko to będę robiła i już jest to oko bardziej otwarte. Teraz dam kredeczkę. Zieleń lubi się z granatem, więc użyję troszkę granatowej kredki w linii rzęs, ale nie do samego końca, żeby nie robić tego oka smutnego, czyli robię w linii rzęs, może być taka grubsza i lekko zanikająca, dwie trzecie u góry i troszkę ja lubię podkreślić dół oka. Zamykamy kredkę, ponieważ one są bardzo trwałe, ale są z lotnymi silikonami. Jak zastygnie już nam y, za parę sekund, to y, nie będziemy już mogli rozetrzeć. Ona jest bardzo trwała, ale ja chcę ją rozetrzeć z cieniem, więc delikatnie dodaję tego cienia zielonego i ciągnę kreseczkę do, ku górze, żeby to oko otworzyć. Najpierw robię sobie taką kreseczkę, za chwilkę będę ją rozcierała. I to samo I to samo z dolną częścią. Możemy sobie zostawić delikatnie, w zależności jakie mamy oko, można zostawić e, tak e, na przykład na dole troszkę, żeby przebłyskiwał ten, ten e, granat, czy zrobić jaśniejszą. Już można by tak zostawić fajnie, ale ja dzisiaj będę robić oko takie powiększające, więc biorę szerszy cień i dokładam tego, tej, tej, tej zieleni, ciągnąc w kierunku wnętrza, czyli dzisiaj nie będzie kreska, nie będzie styl francuski, delikatny i tylko z kreską i podniesioną powieką, tylko dołożę zieleni. Później na koniec, na razie to mogą być jakieś takie mm, placki, kropki i tak dalej. Będzie to wyglądało dopiero na koniec, nie oceniamy w trakcie. Na koniec, jak już wszystko będzie zblendowane, z, y, połączone te granice, czyli możemy sobie tutaj właśnie granicę tego, co dałam, takiego przywróconego różu, złączyć delikatnie z tym właśnie, z tą zielenią. Te granice są zatarte i wtedy dopiero wygląda makijaż bardzo ładnie. Kiedy już te granice są zatarte, można właśnie jeszcze w miejsce, gdzie chcemy mieć więcej tego cienia, dokładać. I tutaj zrobię to samo z drugim okiem, żeby aż tak nie odstawało. Więc e, kredeczka granatowa, Dwie trzecie. Przy, stosując kredki tak naprawdę nie musimy się jakoś starać, mieć jakichś umiejętności dużych, ponieważ, ponieważ je rozcieramy. One bardzo fajnie się rozcierają. Możemy nadać kształt, czy to kreski, tak jak w tej chwili, czy po prostu rozetrzeć tak jak to drugie oko na tym drugim oku zrobiłam. Dzisiaj podnoszę, więc ją rozcieram w kierunku, tą kredkę rozcieram w kierunku wnętrza, po to, żeby właśnie zrobić, podnieść, podnieść powiekę i powiększyć oko. Zobaczcie, dokładam zieleni i teraz tak. Oprócz tego, że rozcieram, patrzę, gdzie jeszcze to ten cień dodać, żeby on nie był za nisko, że jak otworzymy oko, czasem panie noszą okulary, no to trzeba to też tak troszkę intensywniej zrobić, bo to się wtedy zmienia. I mając już oba, możemy sobie regulować, czy to jest ta, czy to jest ten już ta intensywność, czy to jest już to, ta wysokość. Patrząc do przodu, widzimy, że to jest ta wysokość. I wtedy można sobie znowu rozcierać. Będę się starała szybko robić, żeby odtwarzanie było wygodniejsze. Natomiast to są te kroki, które są niezbędne, niezbędne po to, żeby właśnie ten makijaż wykonać taki łączony, często na trzech cieniach, czy, czy zależy ile mamy, można na dwóch, taki jeden bazowy i można na przykład na jeden intensywniejszy, albo kredka i jeden cień, więc tu w zależności co macie, piszcie, jeżeli, jeżeli chcecie jakieś inne jeszcze, żebym pokazała, na przykład kredka, jeden cień. I teraz cienie są już gotowe. Jeżeli cienie są wystarczająco, wystarczająco o, takie, jakie nas satysfakcjonuje intensywność i e, otwarcie oko, no to sobie oczyszczam perfekcyjnym korektorem, oczyszczam w cudzysłowie i rozświetlam tą okolicę oka, no bo mogło nam się tutaj nieraz coś dotknąć, przybrudzić, e, czy po prostu mm, te na przykład takie bardziej żyłki pokryć, czy jakieś niedoskonałości typu, można to pędzlem zrobić, ale zrobię paluszkiem, czy niedoskonałości typu sińce pod oczami. Są też takie tendencje, gdzie są bardzo, tutaj ta skóra jest sina i na, na powiece, i, po, i na dolnej powiece, czyli tak jak są oczodoły, nieraz są takie mocno osadzone, głęboko osadzone oczy, więc y, też wtedy tworzą się takie, takie bardziej sine tutaj te miejsca. Poza tym ten korektor jest leciutki, nie, nie wchodzi w linię zmarszczek, nie wchodzi, nie, nie roluje się, więc jest taki naprawdę fajny.
Tutaj mam puchacza. Jeszcze nie nabrałam nic, ale po prostu tak można sobie transparentnego, bo nie wzięłam chyba pudru transparentnego, tak e, lekko zmatowić. E, robię z granatową i zielenią, ale może zobaczę, jak to wygląda jeszcze odrobinkę turkusowej kredki, tak jakby troszkę na granicy, na granicy po rzęsach dolnych. Można też troszkę w linii wodnej, jak kto lubi. I zobaczymy, czy podkreśli moje, moją tęczówkę. Moją tęczówkę. Oko jest ok. <laughs> Zawsze sobie jeszcze pazurami zrobię. Oko jest gotowe. Zawsze można coś tam sobie jeszcze według swojego własnego uznania. I tusz e, z taką szeroką szczotką, który objętości nadaje bardzo mocno. On ma taką specjalną, ta szczotka jest taka właśnie prosta, ma dłuższe i krótsze e, te włoski, ponieważ ona sięga do najmniejszych, tylko malujemy się od dołu, sięga do najmniejszych rzęsek, tak żeby je właśnie bardzo ładnie każdą rzęskę wytuszować. Poza tym buduje się, buduje się tą objętość i teraz zobaczcie, to jest jeden raz e, zrobiłam rzęsy, które, które moje rzęsy przy makijażu to w ogóle już nie widać. Widać kolorki ładnie wyblendowane, a rzęsy, które jeden raz pociągnęłam. One tak budują. Ja lubię zawsze sobie jeszcze e, drugi, drugi raz zrobić. E, zrobię drugie oczko. I powiem szczerze, że to było moim <laughs> dużym odkryciem, że się pokazały w ogóle moje rzęsy. I czasem rzeczywiście też zależy, jakimi kolorami, jaki makijaż. No wiadomo, że zdarzyło mi się, że się ktoś pytał, czy ja sobie rzęsy zrobiłam sztuczne, a ja mam po prostu rzęsy mocno wytuszowane właśnie tuszem, który, no tak jak, tak jak się mówi, rzęsy w płynie. Czyli rzęsy w płynie dodają objętości, ale przy tym jeszcze też pielęgnują, mają witaminkę E, pielęgnują, że wzmacniają te rzęsy, żeby nam się nie kruszyły, w ogóle tusz, żeby się nie kruszył, ale i też rzęsy, no bo o rzęsy też trzeba dbać, jest to włosek naturalny, więc tak jak dbamy o włosy, o, o skórę, o ciało, no to o rzęsy również. Staramy się tak, od dołu i od nasady ciągnąć do góry, ale jeśli się coś tam pacnie, to można zostawić do wyschnięcia, żeby makijaża nie, makijażu nie psuć i po prostu sobie potem zdjąć po wyschnięciu szczoteczką czy pazurkiem, czy jak tam. Ale jak się patrzy w dół, to one, no koniecznie jest w dół, dlatego że one oprócz tego objętości, to one naprawdę wydłużają, więc nie chcę sobie dotknąć do, na razie zanim wyschną, zanim tak się troszkę obsuszą, nie chcę sobie dotknąć do na górną powiekę, żeby odbić. Chociaż tak mówię, jak się wyschnie, można po prostu zdjąć i też nie tak ciężko mi malować się do y, telefonu, więc sobie tak troszeczkę tutaj spoglądam przy tym tuszowaniu do lustereczka. No myślę, że jest ok, jest naturalnie, jest, jest fajnie, można zostawić takie, Jezus, ale naprawdę, można zostawić takie rzęski górne. Ja lubię sobie jeszcze troszeczkę dolne odrobinkę zrobić, ale tak jak mówię, najpierw niech sobie tam obsuszą, bo one naprawdę dostają bardzo dużej objętości i wydłużenia, więc jak od razu byśmy tam gdzieś, jak mamy bardziej niżej, to górną powiekę, więc moglibyśmy sobie ją dotknąć, ale zdjęcie jest ok. I teraz będę robić konturowanie twarzy, ale zobaczcie, no po prostu ja to nie mogę się napatrzeć na, na to, w jaki sposób moje oko, moje rzęsy są mega takie wydłużone, powiększone, ale to wygląda naturalnie, bardzo naturalnie. No i teraz oczywiście pędzel ścięty, narzędzia są bardzo ważne, ścięty pędzel do konturowania, czyli nabieramy sobie, dzisiaj zrobię bez bronzerka może, albo odrobinę pokażę jak bronzerem, odrobinę pokażę. Bronzerem, bronzer jest matowy, jego, on ma za zadanie zrobić nam takie tutaj właśnie wgłębienie, czyli robimy na granicy, jak jest ta kość policzkowa i tutaj jest taka granica, jak się uśmiechniemy, mniej więcej widzimy, jak to od ucha leci. I tym bronzerem w kierunku góry możemy sobie troszkę, nawet nie dużo, ale troszkę właśnie ten kontur zaznaczyć w celu takim, żeby nam to policzko się podniosło. I teraz daję troszkę rozświetlacza i różu. Nabieram go jednocześnie, czyli widać rozświetlacz u góry, róż na dole, po to, że nawet nie ma wtedy tej możliwości, żeby sobie zrobić jakiś za duży odstęp, bo jest na jednym pędzlu, czyli jeden ruch, który na granicy już wyżej, czyli jakby nad tym bronzerkiem, żeby rozświetlacz był koło oka i wszystko sobie fajnie blendujemy. Nie schodzimy za nisko. Nie schodzimy za tą linię, kiedy się uśmiechamy, dlatego że wtedy takie zamiast to policzko podnieść i ładnie je zliftingować, to byśmy po prostu za, za nisko sobie mogli zrobić. I zobaczcie, twarz, która jest bez ten, niby wszystko w, w porządku, tu makijaż i tak dalej, zobaczcie, jaka płaska, takie poliko wielkie, nie? Natomiast tutaj jest twarz taka, już, już ten trójkącik nam się robi, ładnie się nam tutaj wylaszcza, liftinguje, to ta pućka nam się ładnie tak tutaj robi. Oczywiście kończymy zawsze tu. Można zjechać jeszcze delikatnie różem, ale odrobinkę, nawet sobie tak dwa palce dać, żeby nie za blisko nosa, nie? Więc w zależności jaki mamy kształt twarzy, e, robimy. I lifting drugiego policzka.
A, najpierw bronzerkiem. Delikatnie bronzerkiem na uśmiechu robimy sobie znak, gdzie, dokąd nam, dokąd nam właśnie ma, <clears throat> ma ten bronzer zrobić miejsce. I troszeczkę właśnie teraz róż i rozświetlacz, żeby, o, możemy sobie nawet przelatywać tutaj po całości, ale słuchajcie, no ja moim zdaniem jest ok. Można sobie rozcierać. Nawet jeżeli coś jest nie tak, za dużo wzięliśmy coś, to pędzlem od pudru transparentnego sobie zdejmujemy, nie niszczymy makijażu, który jest już zrobiony, tylko sobie na przykład przy, przypudrowujemy, jeżeli nam się coś przykładowo na początku nie udało. Tutaj sobie jeszcze popatrzę, czy mam jednakowo, chyba tak, tutaj sobie jeszcze, ja lubię tak róż delikatny, on jest taki, on jest takiego koloru, zobaczcie, taki jakby lekka brzoskwinka, jest taki naturalny, nie jest to jakiś róż intensywny, który będzie zrobi plamy, nie jest, nie jest zbyt taki przygnębiający, jest taki radosny, wesoły, do mnie on jak najbardziej pasuje. No i myślę, czy, czy sobie dzisiaj zrobić akurat błyszczykiem, czy, czy szmineczką taką intensywniejszą. Może, może pokażę błyszczyk, więcej y, pokazuję szmineczki, więc pokażę błyszczyk. Jego jest dużo, więc zawsze jak jest dużo, tak troszeczkę sobie na tej powierzchni zdejmujemy, bo możemy lepiej dołożyć, niż za dużo dać tego błyszczyku. One się nie kleją, usta to są, to jest błyszczyk bardzo mocno nawilżający i z witaminkami, więc znowu sobie dbamy o te usta. I on ma fajną taką, zobaczcie, ten aplikator, że on wchodzi tutaj ładnie, nam obrys możemy sobie zrobić, chociaż błyszczykiem to zrobimy maziu, maziu mm, i już, nie? Ale on może tutaj właśnie nam to serduszko w ustach zrobić na tyle, żeby, żeby po prostu też było ładnie, nawet jak kredki nie użyjemy, to będzie ładnie. Mm, jak lubimy. E, oczywiście przy błyszczykach jest tak, że jak damy przy tych ciemnych, damy troszkę i rozmyjemy, to będzie takie jaśniejsze, damy więcej, to będzie taka intensywniejsza. Jak się podoba taki look z błyszczykiem, usta jak e, mają delikatny połysk, to one są jeszcze bardziej takie namiętne, takie soczyste. Jeżeli dodamy kredki, no więc możemy jeszcze je powiększyć kredeczką. Jak się podoba taki makijaż. Dzisiaj użyłam konturowanie złoto, złoto-zieleń, złoto-zieleń, przywrócony róż i błyszczyk oraz kredkę granatową.
Kredkę granatową, na której ta zieleń jest roztarta. No i oczywiście tusz, który mega, mega pogrubia, dodaje objętości, nie skleja rzęs, daje naturalny, naturalny look, a naprawdę te rzęsy bardzo fajnie wyglądają. Jeżeli Ci się podoba, to będzie mi bardzo miło za komentarz, może jakieś sugestie. Jeżeli Ci się spodobała taka paletka do skomponowania indywidualnego, też napisz paletka. Pomogę Ci dobrać odpowiednie kosmetyki do Twojej urody, do Twoich umiejętności e, makijażowych. Każda z nas potrafi taki makijaż zrobić. Obejrzyj dokładnie, zobaczysz krok po kroku, jakie to jest proste. Nie trzeba mieć jakichś umiejętności ani innych super szkoleń. Także zapraszam do inspirowania się, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.